Witam Was w kolejnym odcinku z Farming Simulator 25. A dzisiaj Giant Software postanowił nas trochę zaskoczyć. A mianowicie pojawiły się pierwsze mody. Nie tylko od Giants, ale dzisiaj skupimy się na tych pierwszych oficjalnych modach, gdyż maszyn brakuje w tym farmingu, no ale na szczęście będą łatać. Zacznijmy od krótkiego... Pokażę wam krótko po prostu te mody, a potem zobaczymy, jakie mają konfiguracje w sklepie. No ogólnie to jest po prostu wersja czerwona tego ciągnika, który jest już po prostu w grze. Akko. No i siewnik z poprzedniego farminga, ogólnie tutaj nic się nie zmieniło. Myślę, że nawet graficznie, wiadomo, pewnie lepiej wygląda ten siewnik, no bo jest nowsza wersja, ale... I teraz bardziej ciekawy sprzęcik, czyli John Deere, ale pozwólcie, że wyłączę na razie Akko, bo chcę, żebyście usłyszeli dźwięki jak najlepiej. A mianowicie tutaj chyba w dźwiękach się nic nie zmieniło. Zresztą zaraz posłuchamy. No, tak mi się wydaje. Raczej nie. Nie. Tutaj się też nic nie zmieniło. Tak mi się wydaje. Możecie też napisać oczywiście w komentarzu, ale raczej wątpię, żeby coś się zmieniło. Tutaj moja ulubiona kosiarka Kuhn. Bardzo fajna. Mi się podoba, bardzo fajna jest ta kosiareczka. Fajnie, że ją dodali, brakowało mi jej. Oczywiście zgrabiareczka, właśnie Kuhna bardzo mało było i to byłem zdziwiony. Tutaj oczywiście też kolejny Kuhn, zgrabiareczka bardzo też fajna, bo ona może sobie na środek, na lewo, na prawo zgrabiać, super. Czyli można tak naprawdę dwa pokosy w jeden zrobić. No i oczywiście głębosz. Z tych rzeczy na razie to jest tyle, no jak na pierwszy dzień, no to jest fajnie. Także co, sprawdzamy teraz te modyfikacje w sklepie. Lecimy tak, czyli w średnie ciągniki. Tutaj no wiadomo, jak standardowy, czyli mamy moc, możemy sobie do 225 koni. Tutaj wiadomo, Michelinki, kapcie można, szerokie, podwójne będą. Podwójne, no można w ogóle dodatkowy obciążnik oczywiście też można sobie wyjąć. Dalej, John Deere. Obciążniki szerokie, szerokie z obciążnikami, wąskie można, wszystko tutaj można. Konsolę ładowacza też można sobie dodać. No ogólnie jakoś tutaj nie ma co za bardzo do konfigurowania.
Właśnie zapomniałem jeszcze jednego. Zapomniałem kupić siewnika, ale no to zaraz. Przejdziemy teraz do siewników. Tak, bo tu już z maszyn chyba nic, tak. Siewniki. Teraz mianowicie się... O matko, muszę jeszcze się przyzwyczaić, przepraszam. Brony nie, tylko głębosz. Dobra, głębosz kuna, tutaj do konfiguracji nic nie ma. Dalej polecimy w siewniki. A mianowicie ten i też bez konfiguracji. Tu też bez konfiguracji. Teraz polecimy dalej. Siewniki punktowe, to zapomniałem kupić. Mianowicie to jest fajny siewnik, ja bardzo się długo nim nasiałem w poprzednim farmingu. Fajnie sobie go wypożyczymy, zaraz wam go pokażę. Ale też bez konfiguracji. Polecimy dalej. Co tu było jeszcze? Właśnie, maszyny. Tu też bez konfiguracji, ale fajnie ta maszynka wygląda. Przetrząsacze, no to też. No i zgrabiarka. Tutaj oczywiście tylko sobie można koła różne dodawać. No i tak naprawdę z tych maszynek to jest wszystko, co dodali. Ten siewniczek jest bardzo fajny, ja się nim, tak jak mówię, nagrałem. I co jest najważniejszą informacją? Te maszyny dostępne są na modhubie. Jeśli ktoś nie wie, jak pobrać maszyny na modhubie, oczywiście są dostępne poradniki, jak nie, jak będziecie chcieli, bo może być dużo nowych graczy, to oczywiście nagram poradnik też, jak oczywiście pobrać tą modyfikację. Nie jest to zbytnio skomplikowane, ale mogę to zrobić. Także co widzowie, jeśli spodobał wam się ten odcinek, możecie zostawić subskrypcję oraz łapkę w górę. Z góry dziękuję, to motywuje mnie do dalszego nagrywania. No, także bardzo fajny jest ten siewniczek. No i co, w tym odcinku to by było na tyle. Myślę, że farming jeszcze zaskoczy. Myślę, że będą dodawać teraz sporo tych modów, gdyż po prostu tych maszyn nie ma za dużo. Jak ja patrzę, bardzo dużo. Na przykład mój ukochany Massey Ferguson 8S, nie ma go. Nie wiem dlaczego. A był w poprzednim farmingu jako wielka nowość. Mnie to zastanawia. Także co, widzimy się. Mam nadzieję, że jutro też dodadzą kolejne. I co, widzimy się w następnych. Cześć.